Siema, z tej strony El Ambasadore, wy jesteście moimi zajebistymi widzami, a ja przygotowałem dla was ostatni achievement w grze Bulletstorm i jest to Mistrz Anarchii wart trzydzieści punktów, który polega na zdobyciu minimum pięćdziesięciu tysięcy punktów na jednej z fal w trybie anarchii. E, Jak widzicie, będziemy robić tego achievementa na mapie Martwa Skała i od razu mówię, że to nie jest mój sposób, tylko gdzieś go podpatrzyłem i podaję dalej. Bardzo ważne jest, żebyście mieli dobrego zioma. Ja mam dobrego zioma Radolfa, który naprawdę całkiem nieźle ogarnia Bulletstorma i musicie być naprawdę bardzo dobrze zgrani. Kolejnym ważnym elementem w drodze do sukcesu jest ustawienie waszej postaci, gdzie pakujecie max w obronę oraz szybkość. Moc możecie obsrać, czasami bardziej przeszkadza niż pomaga. Karabin rozjemca też powinien być na maksa, ale najważniejszy jest tutaj korbacz, który oczywiście maksujecie, oraz y, smycz, y, którą upgrade'ujecie na maksa. Grom nie jest ważny, y, możecie pominąć po prostu tak, postać, korbacz i smycz. To jest nasz y, klucz do sukcesu. Jak widzicie, ja znajduję się na górze. Y, Radolf z-, powinien znajdować się na dole, za chwilę tam dobiegnie. I cały trik polega na tym, żeby używać korbacza w bardzo prosty sposób, ponieważ wystrzeliwujecie ładunek, podbijacie typa wślizgiem, a Radolf na dole próbuje ściągnąć go linką. W ten sposób y, mam pięćset dwadzieścia pięć punktów i działa to oczywiście w obydwie strony. Radolf owija mm, korbacz wokół zioma, ja mm, ściągam go linką i możemy ruszać dalej. E, bardzo ważne przy zdobywaniu odpowiedniej ilości punktów jest wykonywanie drużynowych wyzwań, za które dostajecie za każdym razem pięćset punktów. E, oczywiście, tak jak powiedziałem na początku, musicie być naprawdę dobrze zgrani, żeby wiedzieć, o co biega. Bądźcie ciągle w kontakcie, mówcie, co się dzieje na mapie. E, bardzo ważne jest również wspólne rozwalanie bossów, ponieważ dostajecie bonus punktowy. E, I to są chyba główne tipsy, a ja teraz przewinę do e, ostatniej fali, kiedy mamy, kiedy ja mam dwadzieścia cztery tysiące punktów i zbliżam się dwudziestu, do dwudziestu pięciu tysięcy. Jesteśmy w bardzo kryzysowej sytuacji, ponieważ e, skończyła mi się amunicja do korbacza, Radolfowi też się skończyła amunicja do korbacza. Tak jak widzicie, jest mało amunicji do rozjemcy, więc sposób jest taki, po prostu podbijcie zioma wślizgiem, ja przeciągam linką i bum, jest trzydzieści punktów więcej, dostałem za to czterysta dwadzieścia pięć punktów, e, achievement unlocked. I co mogę powiedzieć jeszcze, że to jest również najszybszy sposób na zdobycie sześćdziesiątego piątego levela, za co jest, e, oddzielny achievement. I powiem wam, że nie łudźcie się, że zrobicie ten achievement za pierwszym razem. Chodzi mi o Mistrza Anarchii, ponieważ będziecie musieli kilka razy spróbować. Dużo też zależy od szczęścia, od ułożenia przeciwników, e, ale jeśli odpowiednio się skupicie, na pewno wam się uda. To jeszcze na pożegnanie rzucę sobie to nie Kansas. Boom, honorowo. I to by było chyba na tyle. E, dzięki za obejrzenie wszystkich wideo poradników. Mam nadzieję, że w jakiś sposób wam pomogłem i do usłyszenia w kolejnych seriach. Yo!